Witajcie, moi herbatkowicze. Inspiracją do tego odcinka był komentarz pod jednym z ostatnich filmów.
Mają tu Digital ID wprowadzić, a ten o herbatkach.
I wiecie co? To zdanie otworzyło mi oczy, bo to cudowne, że ludzie wciąż się boją, że ktoś dopiero zacznie ich kontrolować, podczas gdy każdy z nich od lat chodzi do kibla z prywatnym nadajnikiem GPS, czujnikiem nastroju, historią lokalizacji, zapisem faz księżyca i analizą tego, ile czasu siedzą na telefonie i na sedesie. A potem mówią: inwigilacja? Mnie? W życiu. Ci sami ludzie, którzy drżą na dźwięk słowa inwigilacja, mają zegarki, które znają ich tętno, telefon, który wie, jak często się spóźniają, i telewizor, który słucha, jak przeklinają na pogodę. Ale nie, Digital ID to koniec wolności, bo dopiero wtedy rząd oficjalnie będzie wiedział, że istniejesz.
Profesorze, myśmy w Pułtusku nie takie numery robili.
Więc dziś pogadamy o tym, jak ludzie walczą z kontrolą, będąc jednocześnie najlepiej oznakowanymi zwierzętami w cyfrowym zoo. Usiądźcie wygodnie, weźcie herbatę, subskrybujcie, komentujcie, podbijajcie ten film i odpalcie GPS, bo Big Brother właśnie liczy, ilu z was tu jest. Zacznijmy od meritum. Czym właściwie jest to całe Digital ID? Oficjalnie to prosty sposób na potwierdzenie, że jesteś tym, kim mówisz, że jesteś. Bo najwyraźniej od tylu lat rząd wciąż ma wątpliwości. Jedna apka, jeden login i możesz pracować, płacić podatki, wynająć pokój, mieszkanie albo dostać receptę. Tłumacząc to na chłopski rozum, to po prostu cyfrowy dowód osobisty, po brytyjsku, tylko z mniejszą funkcjonalnością niż mObywatel i z większym budżetem na konsultacje.
Die Dinger sind nicht billig, czyli to nie są tanie rzeczy.
System ma być dobrowolny, czyli nie musisz mieć Digital ID, ale powodzenia w znalezieniu pracy, mieszkania czy lekarza bez niego. To jak z płatnością bezdotykową albo kartą debetową. Niby nie musisz jej mieć, ale spróbuj coś zapłacić bez niej. W Polsce to już standard. 10 milionów ludzi korzysta z aplikacji mObywatel, gdzie jest wszystko w jednym miejscu. Dowód, prawo jazdy, recepty, a niedługo pewnie i karta do głosowania i nikt nie panikuje. W Wielkiej Brytanii natomiast panika pełną parą. No jak to? Rząd chce wiedzieć, że ja to ja? Jakby dotąd nie wiedział.
Kto pan jest, to wiadomo, nie? No bo pan tego nie ukrywasz.
No tak, oczywiście. No i ja też wiem, kto pan jest, bo pan tego nie ukrywa.
Digital ID nie jest problemem. Problemem jest to, że nagle nazwali to po imieniu, a Brytyjczycy mają alergię na rzeczy, które brzmią zbyt efektywnie, bo dla twojej wygody brzmi pięknie, dopóki nie przypomina ci, że wygoda ma swoją cenę.
Dobra, zrobię to za darmo.
Bardzo mnie to cieszy.
Nie dam się kontrolować, mówi człowiek, który właśnie kliknął zaloguj przez Google. I tak, to dosłownie 95% internetu. Jednym kliknięciem oddajesz dane, kontakty, lokalizację i preferencje seksualne. W imię czego? W imię wygody. W UK możesz się zalogować jednym e-mailem do podatków, lekarza i sklepu z butami. W Polsce przez bank, profil zaufany, Allegro i aptekę. To nie Orwell.
To logistyka.
Digital ID to tylko formalność, bo Google już dawno jest twoim duchowym opiekunem. Wiesz, że masz problem, gdy twoja przeglądarka zna cię lepiej niż twoja matka. I ludzie nadal mają czelność mówić, nie chcę być śledzony przez państwo. Spokojnie, państwo już nie musi. Ty sam wszystko im wyślesz, synchronizujesz i zbackupujesz w chmurze. Wolność skończyła się w momencie, gdy kliknąłeś zapamiętaj hasło. Wszystko dla wygody, wszystko automatycznie. I tylko raz na jakiś czas ktoś w komentarzu napisze: nie dam się zniewolić. Z konta, które loguje się jak? Automatycznie. Dawniej ludzie sprzedawali duszę diabłu. Dziś Tesco za punkty Clubcard. To nie jest spisek, to geniusz. Zbierasz punkty, dostajesz zniżkę i w zamian zdradzasz im wszystko. Co jesz, kiedy pijesz, z kim łamiesz dietę. W UK system działa perfekcyjnie. Tesco wie, że jesteś singlem, zanim ty im to przyznasz. W Polsce moja Biedronka analizuje twoje zakupy lepiej niż terapeuta. Znika sałata, pojawia się wódka. Aplikacja już wie, że...
Moja rodzina wyjechała na wczasy. Żona na dworcu kilkakrotnie powtarzała: tylko nie pij, tylko nie pij.
I nikt nie protestuje, bo 5 zł taniej za majonez kielecki to nie szpiegostwo. To patriotyzm konsumencki. A Digital ID? No po co? Skoro mamy już całe społeczeństwo na kartach lojalnościowych. Nie trzeba kontrolować ludzi, którzy sami podają dane w zamian za kupon. To nie inwigilacja, to wolność w wersji Clubcard. Uśmiechnij się, bo Tesco właśnie policzyło twoje szczęście w mililitrach sosu. Więc nikt nawet nie zauważył, że właśnie oddał prywatność za 5% rabatu.
30% też może być i 50%, proszę pana, się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana.
Smartwatch to dowód, że kontrola może być naprawdę stylowa. Zegarek, który mierzy ci sen, tętno i wyrzuty sumienia. W UK łączy się z NHS, w Polsce z Google Fit i już wiesz, że nie jesteś sam. Wszystko dla twojego dobra. Zegarek przypomina ci, że za długo siedzisz, a potem chwali cię, że zrobiłeś 10 tysięcy kroków. To nie jest motywacja, to tresura.
Najlepsze jest to, że ludzie płacą za to sami, a potem dziękują aplikacji, że pomaga im żyć zdrowiej. Kiedyś zegarek mówił po prostu, która godzina. Dziś mówi, że masz deficyt magnezu i spadek nastroju. To nie chipowanie, to prenumerata niewoli w wersji fitness. I jeszcze z opcją powiadomień push. Digital ID nie musi wiedzieć, kim jesteś. Twój zegarek już to wie i nawet wie, że słuchasz tego odcinka. Gratulacje, zrobiłeś właśnie kolejny krok w stronę totalnej transparentności.
Dzisiaj mamy 15 dzień listopada. Już jest po godzinie.
Kto mnie pierdolił?
Nie klnij, mówię, że nie przeklinasz.
Ale kto mnie
Nie.
Hej Alexa, zapal światło. Hej Google, puść muzykę. A w tle serwery notują twoje emocje, rytm głosu i godziny, o których wracasz do domu. W UK standard czajnik z Wi-Fi,
Alexa, set smart kettle to coffee.
lodówka z mikrofonem, odkurzacz, który zna twoje mieszkanie lepiej niż policja.
Hi Bixby.
In the living room and turn on the air purifying mode on the air conditioner.
Manually start cleaning and turning on the air.
W Polsce dopiero to raczkuje, ale już z entuzjazmem kupują ludzie własne mikrofony. To nie jest inteligentny dom, to dom, który wie za dużo.
Ich bin Cassandra. Willkommen zu Hause.
Wow. I nie musisz mieć Digital ID, żeby być śledzonym. Wystarczy, że powiedziałeś OK Google przy obiedzie. Ludzie panicznie boją się rządowych chipów, ale z radością kupują podsłuch, który włącza muzykę na komendę. To nie jest kontrola, to nowa forma przyjaźni z algorytmem, który cię rozumie lepiej niż partner. A najlepsze, że nawet kiedy się wyprowadzisz, twoje echo zostaje w chmurze, bo wygoda to nowy patriotyzm. I w tym sensie wielu już dawno zapisało się do własnego programu Digital ID Home Edition.
Wielki Brat zaprasza cię do pokoju zwierzeń.
Wielka Brytania to królestwo kamer. Na jednego mieszkańca przypada tu więcej obiektywów niż u Kardashianek na wakacjach. W Londynie nie da się kichnąć, żeby nie trafić do jakiegoś systemu bezpieczeństwa. Oficjalnie dla dobra obywateli. Nieoficjalnie, żeby było co oglądać, jak ktoś pojedzie buspasem. Ale ludzie nie protestują, bo przecież to dla bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo to słowo, które działa jak zaklęcie. Mówisz je i każdy podpisze cokolwiek.
Да, договор. Только вставочку у меня, видите?
Polska też szybko się uczy. Kamery na przystankach, kamery w blokach, na klatkach. Nikt niby nie ogląda, ale każdy się czuje obserwowany, więc grzecznie wyrzuca śmieci do właściwego pojemnika. To nie Orwell, to reality show bez montażu. Każdy w roli statysty, a operator to jakiś urzędnik z herbatą. Wielka Brytania kocha kamery, bo one nigdy nie mówią no comment. A najlepsze? Nikt nie pyta, kto to ogląda, bo przecież to nas nie dotyczy, dopóki nie wpadniemy w kadr. I tak właśnie powstał naród, który sam się zgodził na Big Brothera, bo w sumie miło, że ktoś wreszcie się nami interesuje. Nie chcesz, żeby rząd wiedział, gdzie jesteś? Za późno. Twój bank już to wie i sprzedaje te dane po lepszym kursie niż frank szwajcarski. Revolut, Monzo, Barclays, mBank i cała reszta. Każdy z tych banków ma mapę twojego życia dokładniejszą niż GPS. Wiedzą, kiedy jesteś w barze, kiedy w Biedronce i kiedy kończy ci się cierpliwość. W Polsce banki już logują się do urzędów dla twojej wygody, bo czemu nie łączyć podatków z kredytem na wakacje?
W sumie tak.
To nie spisek, to integracja usług. Płacisz bliczkiem, a system już wie, że lubisz kebaby, browary, a kiedy ktoś ci bliknie 400 zł, a ty pójdziesz i wypłacisz to po 23, to twój bank już wie, co będzie grane.
Coco Mademoiselle.
W UK nie masz historii kredytowej, nie istniejesz. W Polsce, jeśli masz, już jesteś zakodowany. Banki wiedzą, gdzie chodzisz, co kupujesz i ile masz na koncie. Nie potrzebują Digital ID, ty sam im je wysłałeś. Zgodziłeś się na to w regulaminie na 50 stron, którego nie czytasz. A jak jakimś cudem przeczytałeś, to
Great success!
Smart City. Brzmi nowocześnie, prawda? Kamery, czujniki, automatyczne bilety, parkingi na aplikacje. No, miasto przyszłości, w którym wszystko działa oprócz ludzi. W Birmingham, Manchesterze czy Londynie już śledzą ruch mieszkańców, żeby lepiej zarządzać ruchem. Czyli wiedzą, gdzie jesteś, zanim ty to wiesz.
Tecnologia!
Technologia!
Tecnologia!
أشهد انها أشهد انها تكنولوجيا.
Tecnologia! Tecnologia!
W Polsce też jest ciekawie. Czujniki smogu, parkometry, tablice z cytatami burmistrza. Wszystko połączone z aplikacją, która aktualizuje się co 3 dni. Ale intencje są dobre. To nie miasto, to żywy organizm, a my jesteśmy krwinkami danych. Kiedyś człowiek miał adres, dziś ma lokalizację GPS. Kiedyś wiedziałeś, że sąsiad mieszka obok. Dziś możesz go śledzić, bo wiesz, że jest 36 metrów od ciebie, z dokładnością co do jednego satelity. Smart City wie, kiedy wyszedłeś, ile czasu spędzasz w pracy i czy masz auto z rocznika 2010. To nie spisek, to infrastruktura i nie musisz nic robić, system zrobi to za ciebie.
A kiedy wreszcie zrozumiesz, że miasto cię obserwuje, będzie już za późno.
I z gorzką satysfakcją chciałbym powiedzieć, a nie mówiłem.
Foliarze, rycerze cyfrowej apokalipsy, samozwańczy prorocy algorytmu. Krzyczą, że nas śledzą, transmitując to na żywo z lokalizacją. Piszą na Facebooku: nie dajcie się zniewolić, podczas gdy Messenger właśnie zaktualizował ich ostatni status na aktywny 3 minuty temu. W Polsce gardzą mObywatelem, ale wstawiają 12 selfie dziennie z tagiem #wolność. W UK krzyczą, że nie chcą Digital ID, ale płacą Apple Payem nawet za jedną marchewkę w Lidlu. Bo przecież to nie jest tajny plan masonów. To wygoda.
Tajny plan Prawda TV.
Jak jest tajny, to nie powinno być napisane, że tajny.
I najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że naprawdę wierzą, że są poza systemem, że oni wiedzą prawdę, a ich prawda ma filtr vintage i dźwięk z TikToka. Bo foliarze to nie ofiary kontroli, to najwierniejsi klienci algorytmu, ludzie, którzy nie wierzą w naukę, ale wierzą w komentarze z YouTube'a, wykopu czy demotywatorów. To nie teoria spiskowa, to gatunek memiczny. A najlepsze jest to, że sami już są częścią tego, z czym walczą. I pewnie ten odcinek też uznają za kontrolowany przez jaszczury.
Drodzy widzowie, nie wierzcie w to, co zobaczycie na ekranie. To jest po prostu jakiś jeden wielki absurd.
Nie było żadnej rewolucji. Nie trzeba było wojska, chipów ani przymusu. Było jedne wielkie OK. Akceptuję regulamin. Każdy z nas, ja i ty, to chodzący formularz zgody. Digital ID w UK nie wprowadza nic nowego, tylko nadaje nazwę temu, co robimy od 20 lat. Klikamy, logujemy, synchronizujemy i nazywamy to wolnością.
I enter. No co jest? Enter. Enter, enter, enter.
Zawsze można odmówić, tylko nikt tego nie robi. Rząd nie musi nas śledzić, my sami wszystko wrzucamy do sieci, łącznie z planem obiadu i zdjęciem kota, a także miejscem aktualnego pobytu. Digital ID to nie narzędzie kontroli, to lustro. Pokazuje, jak chętnie daliśmy się okleić kodami QR, byle było szybciej. W UK mówią, że to postęp, w Polsce cyfryzacja. W praktyce to to samo. Dobrowolne oddanie prywatności w zamian za aplikację z ładnym interfejsem. I tak, możemy się śmiać z foliarzy, ale prawda jest taka, że wszyscy już dawno kliknęliśmy zgadzam się bez czytania, bo przecież było tam napisane.
Dla twojej wygody.
Wygoda nie robi z ciebie mężczyzny. Wygoda cię rozpuści, uczyni miękkim, ospałym i pozbawionym charakteru, a każdy dzień, w którym wybierasz łatwość zamiast wysiłku, to kolejny gwóźdź do trumny twojej siły.
I tak oto się kończy nasza cyfrowa bajka o wolności. Nie przez zamach, nie przez system, tylko przez lenistwo. Nikt nas nie zniewolił, sami to zrobiliśmy. Z uśmiechem, kliknięciem i potwierdzeniem przez SMS. Digital ID to truskawka na torcie, który sami od dawna pieczemy, z ciasteczek, które nazywają się Akceptuję wszystko. Wielka Brytania mówi, że to przyszłość, Polska, że to wygoda, a prawda jest taka, że obie mają rację i obie nie zauważyły, że właśnie oddały duszę w pakiecie z aplikacją do pogody. Wolność nie zniknęła, po prostu nauczyła się logować, a wy, moi drodzy, możecie się bać Digital ID, możecie pisać teorie i ostrzegać innych, ale szczerze, wasze życie jest tak nudne, że kto by chciał was śledzić? Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję, że byliście. Cześć.